Witajcie kochani przyjaciele, wszystkie wspaniałe dusze, które dołączają do tego odcinka. Teraz chciałabym się skupić na kolejnym pryncypium i właśnie miałam zagwozdkę, od którego pryncypium zacząć. I nie dlatego, że nie wiem jakby jaki jest porządek, no niby wszystko ponumerowane, ale okazuje się, że w różnych źródłach znajdziemy różnie trochę uporządkowane właśnie te pryncypia. I zaczęło mnie to trochę zastanawiać, o co tu chodzi. Pierwszym moim źródłem był Kybalion, który absolutnie polecam do przeczytania. Myślę, że to jest taka podstawa i tam bardzo dużo jest fajnie wyjaśnionych rzeczy. Natomiast z drugiej strony, jakby logicznie rzecz biorąc, po czakrze gardła mamy czakrę serca. I z pewnością pryncypium rytmu związane jest z właśnie czakrą serca. Natomiast w Kybalionie znajdziemy, że kolejnym pryncypium będzie pryncypium polaryzacji, czyli właśnie tego podzielenia na męskie i żeńskie energie. I myślę, że to jest taki też dobry przykład tego, w jaki sposób z jednej strony pewne informacje są dawane w tych różnych książkach i tak dalej, ale czasem nawet z premedytacją powiem Wam, że pewne informacje zostały błędnie zapisane. Po to, żeby osoba właśnie się zastanowiła, żeby to nie było tak, wiecie, podane na talerzu, bo jakby doceniamy tutaj też wagę tej wiedzy, wobec czego wiele informacji zostało gdzieś tam zakamuflowanych. Tak jak na przykład alchemiści to robili w postaci tych różnych przepisów chemicznych, ale tam też nieraz właśnie coś tam błędnie zamazali, coś tam napisali inne proporcje i tak dalej, żeby ktoś sam to rozwikłał, bo powinien na przykład znać święte proporcje. Dlatego uprzedzam, żeby też nie łykać tak totalnie wszystkiego, co czytamy, tylko też gdzieś tam trawić i łączyć między sobą te różne książki, źródła, nauki, bo na pewno gdzieś tam są jakieś błędy, czy to celowo, czy niecelowo, ale właśnie po to, żeby nas stymulować do tego myślenia. I tak w tym odcinku podążę chyba za swoją intuicją i kolejne prawo omówię prawo rytmu właśnie. Myślę, że na tych w ogóle niższych poziomach jakby tych już pryncypiów to będzie szczegół w sumie, które pryncypium jakby tam pierwsze ma jakby zastosowanie. Najważniejsze będą te pierwsze dwa, uważam, pryncypia, żeby wiedzieć, że one będą i tak nadrzędne ponad tamtymi wszystkimi innymi, które no bardzo się chyba wiążą, tak powiedziałabym, że z prawami fizyki. To jak wiemy to, że wszystko jest mentalne, albo źródeł w ogóle szukać jakichś w odzwierciedlaniu się natury, to już jest najważniejsze, uważam. Pozostałe, no to będą się jednak gdzieś tam też przeplatać. I tak właśnie pryncypium rytmu mówi nam o tym, że wszystko ma pewien rytm, wszystko jest też cykliczne. Możemy popatrzeć sobie na to, jak pory roku się zmieniają. No one też cyklicznie pojawiają się i przemijają. Ale zauważmy, że one też tak przemijają jakby między sobą się gdzieś przeplatając. Mamy umowne pewne dni, w których zachodzą te zmiany. Natomiast to, żeby one na przykład były też widoczne w naszym otoczeniu, żeby natura też na nie odpowiedziała, to często jest takie płynne. Z jednej strony możemy powiedzieć, że mamy takie okresy przejściowe, a z drugiej możemy też odwołać się do tego, że akurat w tym momencie takim na świecie jesteśmy w okresie dysharmonii, wobec czego też mogą być pewne zaburzenia na takim poziomie tutaj natury. No i mogą być pewne też ingerencje takie nasze zewnętrzne, no ale one też odzwierciedlają te różne dysharmonie w nas. Zgodnie z takim rytmem mamy dzień i mamy noc, ale zauważmy, że wtedy nadrzędnym rytmem będzie ten rytm z danego sezonu, czyli też w różnych okresach mamy różną długość dnia i różną nocy. One na poziomie takim całościowym, czyli w przeciągu całego roku, będą równe ze sobą, natomiast one gdzieś tam lawirują między pewnymi długościami. To, że mamy pewne rytmy, nie oznacza, że one muszą być równe, bo to może też zależeć od innych czynników, od innych rytmów, które akurat w tym momencie mogą mieć silniejszy wpływ na nas. Tak samo będziemy mieli trochę inny rytm w zależności od tego, gdzie jesteśmy zlokalizowani względem równika. Tak naprawdę znowu to jest pewna energia, która jest nadrzędna, bo jesteśmy na ziemi, jesteśmy w ziemi, tak jak zresztą mówiłam. Dalej mamy oczywiście cykle te księżycowe, też wspominałam o tym, jak nasze cykle kobiece de facto były zsynchronizowane z cyklem księżycowym i też wracają do tej normy. Czujemy wtedy więcej też emocji, no i ten księżyc jednak też na nas wpływa. No i na fale morskie i inne tam istoty w ogóle na naszej ziemi. Wszystko jest cykliczne, wobec czego też rodzimy się, umieramy i znowu się rodzimy i znowu umieramy. Więc tutaj też możemy to odnieść do tej reinkarnacji. Ja wierzę w reinkarnację, wierzę, że miałam za sobą już ileś żyć, że też będą kolejne. To też myślę, że pomaga w ogóle przejść to życie i się tak nie stresować nim. Bo powiem szczerze, że jak miałam taką wizję, że to jest to jedno, jedyne życie i jeszcze jak ono wygląda, to była dość smutna wizja. Więc abstrahując trochę od tego, że sobie to też udowodniłam, ale fajniej się żyje, jak się wie, że to jest tylko jedno z wielu i to jest po to, żeby też właśnie doświadczyć czegoś, czegoś nowego się nauczę dzięki temu doświadczeniu, więc bawić się trochę tym. Nie mówię, że totalnie być na przykład ignorantem, to totalnie nie jest związane ze sobą, nie o to w tym chodzi, ale też nie być zbyt serio o tym, co tutaj się teraz dzieje, bo jednak ta wibracja radości jest wysoką wibracją, swoją drogą nawet wyższa niż tej miłości. Więc cieszmy się z tego doświadczenia różnych cyklów. No i właśnie jak mamy takie różne cykle w naszym życiu, pamiętajmy, że czasem będzie nas ściągało w dół. To, że nas ściąga w dół, to nie oznacza, że Musimy od razu wpadać w depresję, co mi się też przydarzyło, więc o tym też wspominam, może komuś pomoże. To są takie magiczne momenty, ja bym powiedziała, retrospekcji, kiedy zagłębiamy się w siebie i znajdujemy pewne rzeczy jeszcze, które może nie do końca przerobiliśmy. A w zależności od tego, jakie emocje czujemy, tak naprawdę możemy lepiej zidentyfikować, zaadresować te konkretne aspekty siebie, które mamy w danym momencie przerobić. O tym też nagram oddzielny odcinek, bo akurat mam sporo, sporo przemyśleń w tym temacie, tak jak wspominałam, ale już teraz też zaznaczam, że wszystko dzieje się cyklicznie i to, że wraca ta depresja, to nie jest kwestia tego, że jesteśmy chorzy, że ta choroba cały czas wraca, że się nie wyleczyłem, tylko to jest natura. To jest natura, że będziemy co jakiś czas ściągani w dół. Tylko za każdym razem, jeżeli pracujemy nad sobą, to będziemy ściągani do innych poziomów. Tak jak też wspominałam wcześniej, te wibracje mamy na różnych poziomach. I im bardziej podwyższamy te wibracje, to mniej będzie nas ściągało w takie doły, doły, doły. Mogą się one pojawić, w sumie też muszę to zaznaczyć, jeżeli osoba transmutuje tą energię na pozytywną i tak by unika zmierzenia się z tym problemem. No wtedy też naturalnie te energie będą tak działały, żeby ściągnąć ją do tego poziomu, w którym ona ma coś do przepracowania. Bo nie możemy ukrywać czegoś, co tam w głębi nas nadal siedzi. No możemy tam chować, próbować, blokować i różne rzeczy, ale to wyjdzie. To wyjdzie w pewnym momencie i może bardzo mocno uderzyć. Także żeby być otwartym, szczerym ze sobą samym. W ogóle to jest, myślę, że też bardzo, bardzo ważny aspekt. Trudno jest się zmierzyć ze sobą samym. Trudno, wiem, też musiałam spojrzeć w swoje lustro i przerobić wiele lekcji i powiedzieć sobie pewne rzeczy, ale odcięłam się od tego i zaczęłam na nowo, ale wiedząc już, czego nie chcę robić, w jaki sposób nie chcę działać, które energie mi nie służyły, albo jak je transmutować, tak żeby one rzeczywiście były korzystne. Bo w zasadzie nie ma złych energii, nie ma czegoś takiego dobre, złe. To jest dopiero jakaś nakładka nasza taka, która daje ten kontekst. Jeżeli mamy jakiś kontekst, jakąś sytuację, to tak możemy powiedzieć, że coś jest korzystne albo niekorzystne. Tak? Jest to w harmonii, czy nie jest w harmonii? Im bardziej idziemy w tych dysharmonicznych kierunkach, im bardziej też blokujemy swój rozwój, bo jednak chcemy się rozwijać. Jesteśmy na takim etapie jako ludzkość, że jesteśmy jeszcze, rozwijamy się, jesteśmy jak te dzieci. Dopiero przed nami cała dorosłość, więc w tym momencie bardzo chcemy jeszcze tego progresu. I w tych kategoriach możemy rozpatrywać, czy coś jest korzystne, czy to wspiera mój rozwój, mój i ludzkości. Tutaj też warto zachować tą równowagę między tym, co ja i tym, co otoczenie. My wszyscy jesteśmy jednym, ale jeżeli nie zadbam o siebie, to też nie będę mogła pomóc innym. I odwrotnie, tak? Jeżeli będę cały czas pomagać innym, no to nie zadbam o siebie. No i takie wiecie, w kółko się kręci. Wszystko jest rytmiczne, więc też możemy my sobie sami nadać pewne rytmy w życiu. I tak proponuję, żeby się też zastanowić może nad tym, jak ja chcę zagospodarować swój czas, tak żeby on miał pewien rytm, a z drugiej strony był zorganizowany w taki zrównoważony sposób, gdzie ja mam też czas dla siebie, ale mam też czas dla innych. Bo de facto te dołki są właśnie po to, żeby się dokarmić, <laughs> zadbać o siebie. To jest ta energia żeńska, taka, która odżywia nas, ale też zreflektować, pomedytować właśnie, odpocząć, bo to też jest odpoczynek, dlatego w nocy na przykład śpimy. Noc, księżyc to jest energia znowu żeńska, więc wtedy śpimy, regenerujemy się. No i jak ja chcę to też zorganizować gdzieś tam w swoim życiu, bo w ciągu dnia też znowu mamy trochę takich i takich energii, które się przeplatają. O tym będziemy mówić w tym pryncypium polaryzacji, bo polaryzacja nie ma tylko jednego jakby poziomu. Cały czas jakby każdy kolejny poziom jest polaryzowany. I tu jeszcze mi przychodzi do głowy pewien aspekt rutyny, bo wiele osób ma pewne rutyny, natomiast nie są w ogóle otworzeni na jakąś spontaniczność w swoim życiu. No i tutaj nie do końca to jest jakby balans też z poziomu takiego energetycznego. Rytm niekoniecznie znaczy rutyna, to też chciałabym zaznaczyć. Rutyna będzie bardzo związana z męskimi energiami, które są poukładane, zorganizowane. Spontaniczność to jest domena z kolei żeńskich energii. A my też potrzebujemy balansu między nimi, więc myślę, że tutaj też taka ciekawostka, która mi teraz wpadła do głowy i warta przemyślenia, żebyśmy też może otworzyli się czasami, bo żeńskie energie otwierają się, to żebyśmy się otworzyli na to, co nam tutaj wszechświat też daje. Bo jesteśmy gdzieś tam pogrążeni w rutynie, wiecie, praca, dom, praca, dom, praca, dom, potem może w weekend jacyś znajomi, a tutaj się okazuje, że los nam podsyła jakieś okoliczności, możliwości czy cudy właśnie, a my po prostu nie odpowiadamy, bo jesteśmy tak pogrążeni w rutynie, że zupełnie nie widzimy tego nawet. To czasem może stać obok Was i nawet nie zauważycie, nie? Też miałam takie sytuacje, że na ileś takich rzeczy nawet nie zwróciłam uwagi. No ale tak miało być <laughs> i miało się swoje lekcje po coś przerobić i mam nadzieję, że więcej z nas przerobi docelowo i szybciej też pewnych lekcji, jak zaczniemy się tym ze sobą dzielić, bo jednak to jest też, gdzieś tam czytałam, takie było zdanie, że prawdziwy taki master, to on się uczy na błędach innych zamiast na błędach swoich <laughs> i myślę, że tutaj jest to bardzo odpowiedni też cytat.
Tak samo jak oddychamy, wdychamy i wydychamy powietrze. I tak jak pięknie bije nasze serce, to po moich godzinach kontemplacji wysyłam teraz Wam w świat moje inspiracje. Mam nadzieję, że coś do Was też przemówi, że się zainspirujecie, nawet jak zakwestionujecie, to że przynajmniej coś, jakieś odpowiedzi znajdziecie dla siebie i pomoże Wam to na własnej ścieżce. Z całego mojego serca dla Was, Agnieszka.